Dobrze, panowie, no to pora jeszcze zrobić face to face'a, no bo mimo wszystko mamy taki program, w którym
No. Widziałem, że właśnie Radzio sobie wyższe buty kupił, żeby jeszcze...
Nie, to są akurat normalne, więc...
No nie wiem, no okej.
zaprezentujmy właśnie wasze warunki fizyczne i e, no, ciekawie to może
Dobra. Dobra, to
A je robimy
wyglądać.
najpierw jeden z jednym, drugi z drugim.
jeden jeden czy dwóch na dwóch, bo
Bo jakby tutaj
E, zrób,
nas kamera nie uchwyci.
dwa, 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 dwa.
zróbmy najpierw e, twój z Radkiem.
Dobra, no dawaj.
No to on będzie z Radkiem zaczynał.
O, może być. Okej.
I tak finalnie się też będziemy...
Boisz się, co?
Ani trochę.
Masz jakąś tą muzę na stypę czy coś?
Nie, nie, nie.
Tam w tle leci raczej już, nie?
Nie, ten program z, z racji też tego, że no, z pustego nie da się nalać, to prawda, e, no, będzie należał po prostu do krótszych.
Tyryryryry. A. Panowie chcą dłuższe face to... Panowie, pan, pan.
Ale spokojnie, będziecie mieć jeszcze szansę.
Panowie tu chcą pobić rekord z Alberto i z Dubielem, jak mieli face to face, nie?
Co, myślisz, że jesteś groźny? Jak taki wasz głową?
Zobaczysz w oktagonie.
Dobrze.
To co?
I zapraszam teraz kolejną parę.
No teraz.
<clears throat> To teraz możecie się pośmiać.
Faktycznie, kurwa, niski jesteś, no.
Z wyższymi trenuję.
Ja też.
Także spoko, mi to nie przeszkadza.
Mi też. Będzie bolało.
No ale sięgnę.
Mm.
Nawet podbródkowy.
Mm. Się okaże.
A, a ty taki pewny siebie, a cała wara ci lata.
No i co?
Twojemu bratu też latała, więc nie chojraku.
Nie, bo ja jestem taki, że, że ja już chcę cię bić, a nie, że się boję. Co ty naprawdę myślisz, że ja się ciebie boję?
Się okaże.
Przychodzi taki, z takimi hot wingsami i myśli, że mnie przestraszy.
Ale trafiłeś, pracowałem tu lat K F C, więc Hot Wingsy to co lubię najbardziej.
No, no i widzę, prezentujesz K F C.
Dobrze, dzięki, Patryk.
Spoko.